Hejo, dzisiaj powiem Ci, jak e, działa schemat narcystyczny, czteroetapowy cykl narcystyczny. Jak, że tak powiem, e, narcyz wciąga e, w pułapkę swoją ofiarę, dosłownie jak e, robi to pająk e, w sieć. Pierwszy etap polega na e, bombardowaniu drugiej osoby atencją, miłością i wszystkim, co najlepsze. Czy innymi słowy, jeśli załóżmy staniesz się ofiarą takiej narcystycznej osoby, to ta osoba będzie Ci okazywać wszystko, co najlepsze. Dosłownie będzie Twoim aniołem w Twoim życiu. Będzie świetnie odpowiadać na Twoje potrzeby, będzie kochana, będzie cudowna, będzie wspaniała ta osoba. Tutaj bardzo szybko działa mechanizm polegający na odbiciu lustrzanym, czyli innymi słowy, jeśli poznajesz taką osobę i ta osoba jeszcze Cię nie zna, no to ona zaczyna tak jakby naśladować to, co Ty lubisz. Czyli innymi słowy, poznajecie się, rozmawiacie ze sobą i chcecie wyłapać jak najwięcej informacji na swój temat, to zazwyczaj Ty będziesz osobą, która prowadzi na początku tą rozmowę, a ta osoba będzie trochę wycofana. Czyli innymi słowy, ona zmierza do tego, aby wyłapać, co Ty lubisz, po to, żeby ona też lubiła to samo, co Ty. Czyli przykładowo, jeśli Ty powiesz, że lubisz czerwony kolor, to osoba też lubi czerwony kolor. Jeśli Twoim ulubionym filmem są jakieś tam filmy, powiedzmy Mar- Marvela, to u tej osoby też będą to filmy Marvela. Jeśli e, lubisz e, jakieś konkretne potrawy, to osoba też będzie lubiła te same konkretne potrawy. Jeśli lubisz jakieś konkretne miejsce, to osoba też będzie lubiła te konkretne miejsce. I tak dalej, i tak dalej. Aż w końcu zacznie zauważać, że Boże, między Wami jest tyle wspaniałych, cudownych podobieństw. Bóg musiał tutaj ingerować i zesłał Was na swoją drogę. Bardzo często w takiej sytuacji ludzie uważają, że trafili na swoją bratnią duszę, bliźniaczy płomień i tak dalej, przez co mają wrażenie, że już nigdy nie spotkają takiej cudownej osoby i to jest ta właściwa. I najczęściej ten cykl trwa tak długo, aż właśnie, że tak powiem, dana osoba łyknie przynętę. Czy innymi słowy, to trwa do tego czasu, kiedy osoba o takiej osobowości będzie czuła, że już ma nad tobą kontrolę. I kontrola może się objawiać w różny sposób. Czasami to będzie właśnie na przykład po takim okresie, powiedzmy, bombardowania miłością, kiedy to będzie czas, gdy on czy tam ona powie, że Boże, ty jesteś tak wspaniałą, cudowną osobą, nie wyobrażałem sobie, nie wyobrażałem sobie, że spotkam kogoś takiego jak ty, chyba cię kocham. I nagle ty zaczynasz sobie myśleć, tak, ja ciebie też. Mówisz to na głos i ta osoba już wie, że cię ma.
I wtedy przechodzimy do etapu drugiego, ale jeszcze zanim przejdziemy, chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Bardzo często w przypadku czy to kobiet, czy to mężczyzn mechanizmy będą różne. I tak jak każdy z nas jako płeć, generalizując oczywiście, może mieć mocne i słabe strony, to tak na przykład słabą stroną mężczyzn często jest seks. Dlatego taka osoba, kobieta, która posiada takie cechy, będzie bardzo szybko na przykład dążyła do stosunku seksualnego. Będzie chciała być cudowna w łóżku, będzie chciała cudownie zaspokoić potrzeby partnera, będzie chciała być najidealniejszą możliwą partnerką w jego życiu, będzie chciała zrobić wszystko, aby mu było cudownie właśnie na tym konkretnym polu, <laughs> tego słowa szukałem. Natomiast w przypadku narcyza w postaci męskiej bardzo często będzie tak, że on będzie cudowny, jeśli chodzi o emocje. Właśnie emocje są czymś, na co kobiety zwracają uwagę, dlatego on może być niewiarygodnie czuły, opiekuńczy, pewny siebie, dominujący w konkretnych momentach życia, gdy jest to wymagane. Innymi słowy, będzie idealny w jej odczuciu, ponieważ tak będzie grał. Będzie grał na jej emocjach, będzie chciał wciągnąć ją w pułapkę. Oczywiście nie twierdzę, że to działa tylko i wyłącznie w takim ułożeniu, ponieważ no oczywiście facet też może działać na tle seksualnym, a kobieta na tle emocjonalnym, co więcej, tak się często dzieje. Natomiast zwracam po prostu Twoją uwagę na to, po to, żeby trochę właśnie pogeneralizować, ale też żeby Cię na to wyczulić. I tak jak mówiłem, przechodzimy do etapu drugiego teraz, czyli to jest etap, gdzie już powiedziałeś, powiedziałaś tak, jesteś cudowną, wspaniałą osobą, jest, nie wyobrażasz sobie życia bez tej osoby, czy tak jakby już łyknęłaś, łyknąłeś przynętę. Lub jeśli to nie wygląda w ten sposób i taki narcyz chce trochę więcej kontroli mieć, to może się to posunąć dalej, czy innymi słowy, na przykład wyjdziecie za siebie za mąż lub na przykład będziecie mieli razem dziecko i chodzi po prostu o to, że ta osoba jakoś cię od siebie uzależniła. Na przykład też może to być jakiś kredyt finansowo, czyli też przykładowo taka osoba może powiedzieć, że rzuć tą pracę, daj spokój, ja się tobą zajmę. A skoro ty uważasz ją za taką cudowną i wspaniałą, no to łykniesz tą przynętę bardzo możliwe i zaczniesz być osobą, którą należy się opiekować. I teraz, gdy już mamy właśnie to wyjaśnione, przechodzimy do drugiego etapu, gdzie się zaczyna obniżanie wartości. Czyli innymi słowy, <clears throat> w momencie, gdy ty już masz tam cudowny obraz tej osoby, ta osoba nagle zaczyna w subtelny sposób, bo to zazwyczaj się dzieje subtelnie, to nie jest jakieś agresywne czy mocne na początku, bo wtedy każdy by to wyłapał. Ale subtelnie zaczynają się jakieś drobne docinki typu na przykład ty chyba byłaś chudsza miesiąc temu, albo Ty chyba troszkę brzuszek zapuściłeś, mi się wydaje. A nieważne, idźmy na imprezę. Albo e, popularnie znany, e, nazwany gas, gaslighting, czyli e, mieszanie trochę w głowie drugiej osobie. Polega to na różnych manipulacjach pod tytułem na przykład no dobra, spotkajmy się e, powiedzmy na mieście o godzinie e, trzynastej. Oboje powiedzieliście, że o trzynastej. Plan jest taki, że spotkać się o tej trzynastej gdzieś tam w konkretnym miejscu na mieście. No i ta osoba nagle e, e, dzwoni do ciebie, czy nawet nie dzwoni, po prostu e, nie odzywa się i ty dzwonisz do niej o godzinie na przykład e, trzynastej piętnaście powiedzmy, czekając na tym miejscu e, i jesteś oburzona, że ta osoba nie przyszła, a ta osoba ci mówi, że no przecież się umawialiśmy na dwunastą, że ta osoba była tutaj od tej dwunastej i czekała na ciebie i że to ty ją wystawiłaś, a nie ona ciebie. I ty nagle sobie myślisz, kurczę, może ja rzeczywiście źle usłyszałem, usłyszałem tą godzinę, kurde, no moja wina, no przepraszam. I w tym momencie, mimo że to ty dobrze to pamiętałaś, że dobrze kojarzyłaś tą godzinę, wydaje ci się, że nie, bo nie jesteś w stanie uwierzyć w to, że ta cudowna osoba by cię tak chciała skrzywdzić, oszukać i tak dalej, zmanipulować, a być może o tej dwunastej na przykład był on czy ona na randce z inną osobą. I ty nawet tego nie wiesz i nie podważysz tego, bo nie pozwolisz sobie na to. Kolejnym e, takim, taką zagrywką manipulacyjną może być na przykład mieszanie ci w głowie poprzez e, powiedzmy zmienianie położenia przedmiotów, czyli przykładowo wracasz do domu, <clears throat> na przykład masz nawyk, żeby gdzieś jakiś konkretny przedmiot w domu położyć, no i potem wracasz sobie powiedzmy do pomieszczenia, w którym ten przedmiot był i tam go nie ma. I no i idziesz do tego swojego partnera czy partnerki i pytasz się, czy widziałeś, widziałaś może ten mój przedmiot, no bo gdzieś tam zawsze go kładę. Nie, no nie wiem, no nie wychodziłem z tego pomieszczenia, no, no nie wiem, gdzie, gdzie to leży, nie? I potem wrac- szukasz po, po domu, wracasz do tego samego pomieszczenia i się okazuje, że jednak on tam jest. Chociaż przed chwilą go tam nie było. I ta osoba po prostu go na moment zabrała i, i potem odłożyła z powrotem. I to też ma polegać właśnie, znaczy ma na celu burzenie twojej pewności siebie, bo jeśli kilka razy się taka sytuacja powtórzy, czy jak no, podałem wcześniej, taka sytuacja z godziną, to ty po kilku takich sytuacjach, po kilku takich zdarzeniach zaczynasz już wątpić trochę w swój samoosąd. Zaczynasz się zastanawiać, czy kurczę, może coś ze mną nie jest tak. Zaczynasz myśleć, że no być może trzeba się udać do specjalisty w niektórych przypadkach. I oczywiście to jest cały czas skalowane, cały czas gdzieś tam ta twoja samoocena czy twój osąd jest podburzany. Zaczynają się oczywiście coraz ostrzejsze docinki, coraz większa kontrola i tak dalej, i tak dalej. No i w końcu zaczynasz sobie myśleć, że no jednak nie jest tak fajnie, jak było. No i teraz Są oczywiście różne dynamiki. Jeśli założymy, że się spotykasz z taką osobą, tak jak powiedziałem wcześniej, czyli właśnie ta osoba cię odurzyła, że tak powiem, tą miłością i nie jesteście na przykład w jednym mieszkaniu, nie, możecie być w związku, ale nie jesteście tak jakby związani fizycznie ze sobą, to może się bardzo szybko zdarzyć tak, że wchodzimy na etap trzeci, który polega na odcięciu cię. Czyli innymi słowy, ta osoba już czuje, że cię odurzyła miłością, ty już w tym momencie czujesz, że nie możesz do końca ufać swojemu osądowi i wręcz potrzebujesz osądu tej drugiej osoby, potrzebujesz, żeby ktoś się tobą opiekował, a ta cudowna, wspaniała osoba, bo ty sobie nie zdajesz sprawy z tej całej gry, się tak o ciebie troszczy i dba, no to możesz nagle się zdziwić, gdy ta osoba nagle urwie z tobą kontakt. I to jest bardzo powszechna zagrywka u narcyzów, że ucinają kontakt. Że najpierw tak jakby właśnie zachęcą cię do tego, żebyś czuł, czuła, że to jest ta, ten jeden, ta jedyna, a później ten kontakt jest odebrany. No i ty nie wiesz dlaczego. Myślisz sobie, że coś się stało, że to twoja wina. Tak jak powiedziałem, twoja samoocena jest już podburzona, więc nie szukasz winy u tej osoby, tylko u siebie. To ty jesteś tą niedoskonałą, niewłaściwą, pewnie mylącą się, źle oceniającą sytuację osobą. Zwłaszcza, że taki człowiek najczęściej będzie grał idealnego dookoła i wszyscy ludzie dookoła też ci będą mówić, że w tobie jest problem, a nie w nim. No i teraz, z twojej perspektywy to cię to boli. Jeśli jesteś osobą, która jest zakochana, to wyrządzono ci ogromną krzywdę. Będziesz się czuć z tym źle. Będziesz czuć, że wszyscy dookoła, na przykład, tak jak powiedziałem, mówią ci, że wszystko jest dobrze, że ty wymyślasz, wydaje ci, daj spokój, na pewno by tak nie zrobił, nie zrobiła, a, a on właśnie tak, czy tam ona robi. I teraz patrząc na to z perspektywy narcyza, e, mówi się, że związek z narcyzem to zawsze jest trójkąt, tylko e, osoba, która jest uczciwa w tej relacji, nigdy o tym nie wie. No i teraz e, ja patrzę na to w ten sposób, że osoba o narcystycznej osobowości tak jakby ma wieszak z ubraniami, e, bo oni najczęściej się spotykają z wieloma osobami i po prostu e, dany płaszcz jest na dany sezon. I chociaż to brutalnie zabrzmi, to osoba, która jest w takiej relacji z narcyzem, jest po prostu jednym z tych płaszczy. I w momencie, gdy on czuje, że już rozkochał sobie tą osobę, gdy czuje, że ta osoba już nigdzie nie ucieknie, gdy, gdy czuje, że w zasadzie już jest jego, no to odwiesza sobie ten płaszcz na wieszak i zajmuje się innymi, które teraz są w centrum uwagi i zainteresowania innych, bo powiedzmy chce zdobyć jakąś dziewczynę czy chłopaka. No i teraz, gdy wie, że ta osoba czeka, co jakiś czas będzie się z nim kontaktować, będzie szukała tego kontaktu, no to on sobie myśli, że no to ja mam czas zająć się tymi, bo ten i tak, czy tam ona zawsze będzie i tak zawsze tu wróci do mnie, tak, do mnie króla. E, No i tak to wygląda właśnie z tej e, złej, manipulacyjnej strony. E, <clears throat> I teraz w tej fazie e, trzeciej tego odcięcia, jeśli ty znajdziesz swoją własną wartość, jeśli zrezygnujesz z tej osoby, mówię jeśli, bo bardzo długo to często trwa i bardzo często bywa tak, że ludzie tego nie robią. Najczęściej i tak koniec końców robią, bo nikt nie jest w stanie tego wytrzymać na dłuższą metę, ale często bywa tak, że długo to trwa. I teraz jeśli znajdziesz swoją wartość i jeśli powiesz stop, basta i przestaniesz się kontaktować z taką osobą, to ta osoba przez jakiś czas może nie chcieć nawiązywać z tobą kontaktu w dalszym ciągu, ponieważ będzie myślała sobie, że jak ona z tobą nawiąże kontakt, to przegrała grę, w którą w zasadzie ona sama gra. I to będzie oznaką słabości. Czyli innymi słowy, jeśli ty się do niego czy tam do niej odzywasz, to dlatego, że potrzebujesz, więc ta osoba nie może się do ciebie odezwać, ponieważ pokaże, że to ona cię potrzebuje, a nie o to chodzi. Ty masz potrzebować jej, a nie ona ciebie. I bardzo często bywa tak, że właśnie gdy dana osoba, która była w takiej relacji, znajdzie swoją wartość, swoje poczucie własnej wartości, odetnie się również od tej osoby, to ta osoba często potrafi wracać i następuje faza, faza czwarta, czyli znowu jest e, obsypywanie miłością i ta faza nazywa się wciąganie, ponowne wciąganie, ponieważ e, on czy tam ona czuje, że traci tak jakby, chciałem powiedzieć pożywienie, ale no w sumie no trochę tak, bo narcyzi e, dążą do tego, żeby ktoś im coś dawał zawsze, czyli czy to jest jakiś przedmiot, czy to są pieniądze, e, czy to jest właśnie energia, czy to jest czas, czy cokolwiek innego. Oni są takimi wampirami, które wysysają z innych, dlatego oni zawsze potrzebują e, mieć kogoś dookoła, kto będzie im zapełniał ich własne potrzeby. <clears throat> No i teraz w tej czwartej fazie to bombardowanie miłością już nie jest tak silne jak w fazie pierwszej. To już jest zawsze trochę słabsze. Zawsze jest już takie, powiedzmy, sprawdzam, czy mogę coś jeszcze ugrać, czy nie. I teraz jeśli ta osoba coś ugra i zagra księcia z bajki, czy tam jakąś cudowną kobietę, która ci powie, że przepraszam, Boże, ja nie chciałam cię zdradzić, ja tak naprawdę cię kocham i tak dalej, no to się może okazać, że ty łykniesz tą przynętę, bo przecież to było jednorazowe, tak? A trzeba wybaczać, nie? No to się może okazać, że zaczynasz cykl od nowa. Celowo podałem te cztery punkty, ponieważ to jest cykl. Czyli pierwsza faza bombardowanie miłością, druga faza obniżanie twojej wartości, trzecia odcięcie, czwarta powrót, czyli to wciąganie na nowo. I teraz jeśli dasz się wciągnąć, to zaczynamy cykl na nowo. Jak zegar. Cztery główne godziny. Myślę, że wiesz, o co mi chodzi.
To się zastanawiam, czy z drugiej strony pokazałem to, jak zakrążę. Pokazałem. <laughs> No i teraz, e, jeśli to rozumiesz i widzisz to z boku, bo o to mi chodziło, żeby to właśnie tak pokazać, żeby to było widoczne z boku, to możesz zauważyć schemat tego postępowania. I teraz e, zwróć też uwagę na to, jeśli znajdziesz w takiej sytuacji, gdzie ktoś będzie obsypywał cię zanadto miłością, to to jest czerwona flaga, ponieważ oni bardzo szybko dążą do tego, żeby zdążyć, zdobyć, że tak powiem, nową pożywkę, nową ofiarę. W takiej fazie pierwszej właśnie tego bombardowania miłości, miłością, e, oni działają bardzo szybko, czyli bardzo szybki seks, bardzo szybkie spotkania, rozmowy e, do rana, przy świetle księżyca, e, cudowne spełnianie potrzeb drugiej osoby i tak dalej, i tak dalej. I to szybko, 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 szybko się dzieje, a ty nawet nie, nie wiesz kiedy i już mieszkacie razem, na przykład. I jeśli to się wszystko będzie działo za szybko, to to jest czerwona flaga. I jeśli będzie tego za dużo, to to jest kolejna czerwona flaga. I taka sugestia dodatkowa oprócz tego, jeśli wahasz się, nie jesteś pewna, pewny tego, czy należy mieć podejrzenia, czy też nie, to sugeruję zwracać uwagę właśnie na wnętrze tej osoby, bo ta otoczka, tak jak powiedziałem, ma na celu pokazanie się z jak najlepszej strony. Prędkość tego całego procesu też ma na celu tak jakby przytłoczenie cię tym wszystkim, bo jak coś się dzieje szybko, to nie mamy czasu tego przeanalizować. Dlatego sugerowałbym trochę zwolnić. Jeśli ta osoba nie będzie chciała zwolnić, to to też jest czerwona flaga. I jeśli e, zobaczysz, że te wszystkie cechy zewnętrzne e, nie pokrywają się z cechami wewnętrznymi, czyli innymi słowy, jeśli ta osoba będzie na przykład e, super, powiedzmy, asertywna, dynamiczna, przebojowa, odważna, pewna siebie, e, będzie miała wszystkie te takie cechy, które zewnętrznie w otoczeniu będą uznawane za pozytywne, a nie będzie miała tych wewnętrznych, czyli empatii, na przykład spokoju, właśnie miłości, przyjaźni, troskliwości i tak dalej, to to jest największa moim zdaniem czerwona flaga, ponieważ oni tego nie mają. Osoby narcystyczne tego nie mają, ponieważ nie mają zbudowanej wewnętrznej inteligencji emocjonalnej. I to jest ta rzecz, na którą trzeba zwracać przede wszystkim uwagę. Bo większość osób w dzisiejszych czasach zwraca uwagę właśnie na tą otoczkę, na przebojowość, na fantastyczność, na aspekty wizualne i tak dalej, i tak dalej. I teraz jest to bardzo szybka droga do wpadnięcia w pułapkę takiej osoby. Nie twierdzę, że wszyscy, którzy tak robią, od razu są narcyzami. Nie to próbuję powiedzieć, ale jeśli masz chociaż najmniejsze podejrzenie tego, że tak może być, że spotykasz się z niewłaściwą osobą, <clears throat> Przepraszam, gardło trochę już się męczy. E, to zapewniam Cię, że ta osoba nie będzie w stanie rozmawiać z Tobą na poziomie o emocjach. Zapewniam Cię. A jeśli na wstępie nie będzie z Tobą w stanie rozmawiać o emocjach i Ty chcesz zbudować z taką osobą trwały, stabilny związek, no to marnujesz czas. Co więcej, w-, tak naprawdę narażasz się na niebezpieczeństwo, bo ta osoba na bank Cię skrzywdzi. Na bank. I może to być duża krzywda na lata, a może i na życie. W wielu przypadkach jest to na całe życie. A dlatego sugeruję o tym pomyśleć, przyjrzeć się temu i nie spieszyć się za bardzo. Właściwa osoba i tak poczeka, a na pewno dłużej niż narcyz, <laughs> nawet jeśli będzie chciała podejmować szybko decyzję. Natomiast e, jeśli znasz taką osobę, to też się licz z tym, że wobec ciebie taka os-, ta osoba mogła się po prostu jeszcze tak nie zachowywać, bo wszyscy żyjemy wś-, wśród ludzi i osoba narcystyczna może być na przykład naszym przyjacielem, może to być ktoś z naszej rodziny i możemy nie być tego świadomi. E, takie osoby są wśród nas i to nie jest tak, że to musi być osoba z zewnątrz, którą świeżo co poznamy. Może to być ktoś w naszym kręgu znajomych i bardzo ważne w tym wszystkim jest to, aby nie kwestionować i nie podburzać swojego samoosądu, ponieważ tak jak powiedziałem, to jest pierwszy krok do wpadnięcia w pułapkę. Na drugim etapie ta osoba będzie podburzać twój samoosąd, więc jeśli nie masz silnej, e, silnego poczucia własnej wartości, silnej samooceny, nie jesteś osobą, która jest pewna swojego zdania przed zdaniem innych dookoła, to bardzo łatwo będzie cię wciągnąć w taką pułapkę. Dlatego właśnie bardzo ważne jest zdrowe poczucie własnej wartości i to, aby dbać o siebie w najlepszy możliwy sposób. Z tą myślą Cię zostawiam. Jeśli się pojawią jakieś pytania, to oczywiście zachęcam do rozmowy. Myślę, że dość dobrze wyczerpałem temat. Chyba nawet lepiej niż planowałem. E, jeśli nagram jeszcze jakieś materiały, a być może nagram, to tam pewnie się odniosę do innych aspektów. E, na ten moment to będzie tyle. Dziękuję za uwagę, no i życzę owocnych wniosków. Pa, pa.